Jestem już po ogarnianiu pracy, nagrywaniu przepisu, posprzątałam, bo to taki syf zrobiłam dookoła. Nagrywałam tutaj w pokoju, bo mam okno balkonowe, które zresztą odbija się w lustrze i jest tutaj lepsze światło. Jeszcze miałam lampę włączoną, więc ogólnie super to wyglądało. Jeszcze nie zmontowałam tego przepisu, ale no i tak to nie jest dla mnie na profil, bo jestem content creatorem i prowadzę profil takiej jeszcze innej osobie, więc po prostu tam to nagrywałam, ale myślę, że fajnie to wyszło. Bardzo długo mi się zeszło, już jest słuchajcie 13. Rano, jak widzieliście, trochę się poruszałam, żeby być bardziej taka rzeźka. Teraz biorę sobie jeszcze moją, a tutaj poszukowałam sobie dawkę witaminy D. Biorę dwie tabletki, bo to są te mniejsze dawki. I będę szła na spacer, póki jest jeszcze dzień. I póki mam chwilę takiego, powiedzmy chwilę takiej przerwy, bo zjadłam śniadanie i po prostu czuję się taka teraz ociężała, że ciężko będzie mi się skupić, więc idę sobie zrobić półgodzinny spacer. Później wrócę, zrobię sobie kawę, będę montować filmy i znowu siadam do kompa. Później jakiś szybki obiad i po obiedzie będę jechała na zajęcia. Zajęcia ze stretchingu, ale o tym opowiem Wam później, bo nie chcę teraz tracić czasu i dnia, światła i tak dalej. I w międzyczasie sobie na szybko otworzymy kalendarz adwentowy. Dzisiaj 12 okienko. My tutaj mamy w 12 Mindfulness, your key to clarity and calm. Skupienie się. Właśnie ja potrzebuję takiego typowego skupienia się na sobie, typowego mindfulness i tak byciem tu i teraz, bo ostatnie dni, ogólnie ostatni czas to jest jakaś masakra, powiem wam. Ja totalnie czuję, że to jestem ja, ale moje myśli są zupełnie gdzie indziej i potem jakieś też dziwne sny i nie wiem, dobra. Batonik w ogóle takim dziwnym, długim opakowaniu, ale jest to Double Trouble Salted Caramel Peanut. Słony karmel z orzeszkami, ten piękny, ten pyszny baton. Jest on naprawdę bardzo dobry, jest białkowy, więc jest super. I powiem Wam jeszcze tak na szybko a propos Vilgain. Wczoraj Wam wspominałam, że dostałam taką niezbyt fajną informację, która mnie tak dosyć przybiła. No i właśnie dotyczy ona Vilgain. Otóż już nie współpracuję z tą firmą, nie jestem ich ambasadorką, ale słuchajcie, nic się jakby takiego nie stało i tak dalej. Po prostu firma jakby zmienia strategię działania i już nie współpracują z influencerami. Przynajmniej taką odpowiedź dostałam. Jest mi oczywiście bardzo przykro, bo ja uwielbiam te produkty i do tej pory będę Wam polecać, będę dalej otwierać ten kalendarz, bo ja kocham te produkty, ręczę po prostu rękoma, nogami, całą sobą za te produkty i wszystko, co Wam polecałam, to polecam do tej pory i nadal będę Wam polecać te produkty, jak i, wiecie, te jedzeniowe, jak i ubrania, bo dresy mają super, bluzy, no bluzy uwielbiam, leginsy, torba, no naprawdę świetne mają produkty, więc ja Wam cały czas polecam i naprawdę warto się tam zajrzeć. Ja jeszcze będę na pewno tam robiła sobie zamówienia, pomimo tego, że już z nimi nie będę współpracowała, też wiem, że idzie do mnie jeszcze jedna paczka, którą sobie zamówiłam jakiś czas temu. I co, no firmie życzę powodzenia i mam nadzieję, że jeszcze może kiedyś będzie okazja, żeby z nimi współpracować. I tak jestem wdzięczna za te 1,5 roku, które z nimi byłam. Oczywiście jest mi przykro, że no już ta przygoda się skończyła, ale no widocznie tak miało być. Może coś nowego przyjdzie. Kto wie, kto wie, ale no przykro, no ale no słuchajcie, trudno, no takie życie, nie? I jeszcze jak Wam coś polecam, to ja zawsze Wam polecam tak, tak wiecie, tak naprawdę Wam polecam, że coś naprawdę jest dobre, coś naprawdę mi smakuje. Oczywiście jest szansa, że Wam nie będzie smakowało, ale jeśli mi coś smakuje, no to po prostu mówię, że mi to smakuje i że jest to produkt godny spróbowania. Nigdy nie ma tak, że ja po prostu polecam coś, bo mi ktoś każe. Tego się u mnie nie spodziewajcie, bo ja taka, słuchajcie, nie jestem i nie miałabym w ogóle sumienia, żeby coś takiego zrobić i powiedzieć, polecać rzeczy, które nie są w zgodzie ze mną i polecać rzeczy, które w ogóle totalnie nie są dla mnie i mi nie smakują. W ogóle to było głupie. Dobra, zbieram się na spacer. Wow, ale ta lampa teraz daje czadu i tylko w sumie ta lampa jest zapalona i tam z boku ta i choinka, więc słuchajcie, ja jestem dzisiaj totalnie w jednym czasie.
Za godzinę muszę być na zajęciach i jakby nie ma bata, ale sprawdziłam i to wcale nie jest daleko ode mnie, więc taki plus. Więc lekko się podmaluję. Jestem też już po obiedzie, jak widzieliście. Tak tylko no nie mogę się do podglądu malować, tylko muszę do lustra. Lekko się tylko podmaluję. Tak naprawdę nie musiałabym się malować. Nie wiem, czy mówiłam, ale jadę na zajęcia ze stretchingu. Normalnie bym się nie malowała, ale od kilku dni nic totalnie się nie maluję i mam ochotę chociaż trochę sobie poprawić tą mą facjatę, żeby trochę się lepiej poczuć, bo normalnie czuję się jak jakiś zombie. Zombie. I jutro też wstaję wcześnie, bo jadę do księciunia się nim opiekować, więc no nie wyśpię się. Marne szanse na to. I tak, może o tych zajęciach trochę Wam opowiem. Otworzyli jakieś nowe studio w Poznaniu. Jest to studio stretchingu i pilatesu. Jak na złość teraz zapomniałam nazwę. Będzie typowo dla dziewczyn, też pewnie chłopacy też by się tam odnaleźli. Tylko ono jest całe różowe, więc jakby kto woli, jak kto woli, nie? Właśnie stwierdziłam, że pójdę sobie na zajęcia z ściągania ogólnie całego ciała. Czekajcie, który korektor? Wezmę sobie ten z Tarte. Rozświetlający tylko właśnie chyba ten odcień, nie? 20S. Pójdę sobie na te zajęcia, zobaczyć, jak to jest, tym bardziej, że ja, słuchajcie, uwielbiam się rozciągać. Jestem dosyć dobrze rozciągnięta, bo ja kiedyś tańczyłam, więc jakby no pozostały mi jeszcze te jakieś różne, jak to nazwać, umiejętności. No i ogólnie bardzo lubię się rozciągać, lubię wszystko tak, co związane z gimnastyką i tego typu rzeczami. Fajnie, przy okazji troszeczkę się... No, to rozciąganie mi się też przyda teraz, bo ja czuję, że ostatnie dni to jestem jakaś taka ściągnięta, pomimo tego, że ćwiczę w domu, to i tak jakoś mi dziwnie. Chyba trochę za jasno jest tutaj ustawiona ta lampa, może teraz będzie lepiej. Ten korektor jest bardziej rozświetlający niż jakiś mocno kryjący. Lekko się stresuję, jak to oczywiście przed takimi zajęciami z innymi obcymi ludźmi, bo ja to tam sama. Na pewno będzie super wspaniale i zawsze mam taką jakąś obawę, jak się odnajdę i tak dalej. Więc no zobaczymy. Ale ogólnie to jestem podekscytowana i się bardzo cieszę z tego powodu. Za jasny jest ten korektor, teraz tak widzę. Chyba że jest dobra, w tej kamerze się wydaje jasny. Się spieszy, to nagle tutaj nic nie wychodzi. Idę w jakieś obce miejsce i nikogo nie znam i idę tam sama, bo ja zwykle na takie aktywności to się sama wybieram. Kiedyś bym miała z tym problem, a teraz jakoś się nauczyłam, że w sumie całe życie jestem sama, wszystko robię sama, więc Co tam? Jeszcze chciałabym pójść, słuchajcie, do kina. Kiedyś nie lubiłam chodzić do kina. To się jeszcze niedawno nie lubiłam chodzić do kina, bo ciężko było mi tam wysiedzieć. Ale teraz jakoś taką ochotę nabrałam, żeby chodzić do kina, więc pójdę sobie może, nie wiem kiedy, ale kiedyś tam pójdę sobie na Listy do M. No w sumie nie mam zbyt wiele czasu, bo zaraz święta, w przyszłym tygodniu też jadę do Warszawy, potem do Białegostoku, więc może być z tym ciężko, ale myślę, że uda mi się w któryś dzień to ogarnąć. Nie jestem tak biała jak tutaj. To przez tą lampę, ok? Jakby jestem w normalnym <laughs> kolorze. Uczę się teraz organizowania swojego czasu kątem nowej pracy, bo zaczęłam nową pracę, jestem, jak już wspominałam, tym content creatorem, prowadzę konto na Instagramie. Ogólnie zarządzam tym kontem, co tam się dzieje na Instastory, jak i nagrywam przepisy. Dodatkowo, nie dość, że do siebie, to jeszcze tutaj na to kolejne konto. Plus jeszcze nagrywam przepisy dla konta, gdzie jakby ono jest zagraniczne, tutaj na Polskę nie działa. Więc no mam co robić, nie? I w międzyczasie jeszcze tworzę jakieś swoje rzeczy, więc powiem Wam, że ogarnięcie tego wszystkiego, a jeszcze vlogmas, nie w tym wszystkim, tak się fajnie złożył i codziennie siedzę i montuję. Wszystko mi się naraz nawarstwiło i ja teraz uczę się na nowo organizować swój czas. Tym bardziej jak jeszcze się opiekuję bobaskiem, no to wiecie, tym bardziej muszę sobie jakoś tak ten czas dobrze zorganizować, żeby na wszystko miała przestrzeń i żebym nie czuła wypalenia i nadal się tego uczę. I powiem Wam, że ja chcę to wszystko robić, ale mi czasu brakuje. I jeszcze sam fakt tego, że ciemno się szybko robi, to mi się normalnie odechciewa wszystkim. O no, ubrudziłam się. W sumie to powinnam się jeszcze rozciągnąć, nie? Jakoś coś chyba. Aż coś mi strzygło.
Schodzenie po schodach po rozciąganiu to jest największe zabójstwo, jakie może być. Ale było bardzo fajnie, więc polecam. Planuję teraz iść do Dealza po ten krem Lotus, którego wczoraj nie upolowałam. Ale jestem w centrum, więc jeszcze zajdę sobie na jarmark. Bo byłam na jarmarku w ciągu dnia, a po zmroku jeszcze nie, więc od razu wejdę. Przy okazji jest blisko, więc od razu skorzystam z tego. Powiem wam tak, jeśli chcecie gdzieś iść, a nie macie z kim, to idźcie sami, bo jakbyście mieli tak czekać za innymi, byśmy się nie doczekali, więc sami trzeba się uszczęśliwiać.